Później ta kopalnia będzie i tak zalana. Też bywają bugi, że po prostu mm, w trzecim bodaj rozdziale, czy tam czwartym, zalewa kopalnię, ale można, ona niby jest zamknięta, ale można do niej wejść. Yy, takie bugi bywają, co jest bardzo fajne, bo wtedy można zobaczyć, jak ta kopalnia jest zalana. Yy, bo nie jest. <laughs> Więc takie wiecie, to jest taki fajny błąd. Ale no cóż, no. Myślałem, że to lepiej wygląda to podtopienie kopalni, nie? Okej. Teraz wybieram się na samobójczą misję. Yy... Uuu, ty fy. Ci już kozaków zgrywają. No chodźcie, łajzy głupie. Oni się boją podejść? Dupa. Gówno prawda. Chodź, chodź, no chodź, chodźcie. Dopóki Streeciarz tu nie zrobi porządku, to nikt tu porządku nie zrobi, co prawda. A, pełzacze się znoczyły ogólnie. Nie wiem, co mam zrobić. No to dobrze. No właśnie, słyszycie, Gothic ma różne wie wiele bugów, na przykład właśnie takich dźwiękowych. Yy, nie po Gothic nie potrafi kilku dźwięków naraz zbytnio utrzymać. Skąd tyś się tu... W T F? Co to było? One skąd się tu wzięły? Strażnik, ty to tam nie umiesz walczyć chyba. No widzicie, takie czasami błędy dźwiękowe są. Ale to Gothic jest. Później już jest to poprawione na szczęście w późniejszych wersjach. Okej, dwójkę zginął. Okej, zginął.
Przepuść mnie!
No chyba nie, nie dość, że ja wam pomagam, to jeszcze przepuść mnie! Kurde, no chyba nie. Hmm. Niedoczekanie, kurde. Pomagasz im, a oni jeszcze do ciebie się chamsko zwracają. Szkieleciki przypięte do ścian. To były kiedyś ludzi X-y, nie? Hop. Tam u góry chyba jest kolejna grupa pełzaczy. I to one tak przyszły. Z góry one obeszły całą kopalnię i przyszły, nie? To jest bardzo prawdopodobne. A zaraz zobaczymy, co tu jest.
Nie, akurat tak nie ma. Lubłem tu nic nie ma. A nie, jest pierścień. Co za pierścień? Pierścień zwinności. Świetnie. Mm, to ja w międzyczasie my sobie spadamy w dół i idziemy do drugiego szybu. Mm, do tego właśnie. Zapiszmy się. Jako że możemy zginąć. Chociaż... To jest dość trudne. <laughs> W takim małym szybie drobnym. Bardziej pełzacze mają przewagę zazwyczaj jak są w dużych szybach. Szerokich. Takich małych to już nie szybach. Jak widzicie w sumie. Macham sobie mieczykiem, one nie podchodzą w ogóle. I to jest akurat toporek nawet. Tak, przyparłem go wtedy do muru, no bo wiecie, o, padł. Dostał krytyka. Gdzie my jesteśmy? O kurna. Tu jest jeszcze jakieś ciekawe miejsce, widzę. One już do nas idą. Bynajmniej ten idzie, bo tamten się zablokował. Oho, przyparłem się do muru, chłopie. Jeszcze kurde. Ej no, ej, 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 no nie rozupalamy się tak. O, patrz. Ten już mi więcej zabrał H P. Ale trudno. Tu jestem, o, miksturkę widzę, dwie nawet. Mhm, chodź. Tamten się zablokował, to dobrze. Więc niech się zostanie na razie. My oklepiemy jego kolegę i... Okej, odblokował się. O. O, świetnie. Słyszę pełzaczy. Jakby gdzieś tam u góry. Okej, zapiszmy się w rajczo. I zbierzmy sobie wszystko, co tu znajdziemy. Mamy napój. Łomio-, łomotacz. Krucze ziele. Zobaczymy, czy ten łomotacz jest lepszy od tego, co mamy. No pewnie, że tak. No świetnie. Widzicie, opłacało się tu wejść, opłacało. To są za miksturki, co podniesiemy. Wyciąg uzdrawiający i wyciąg magicznej energii. Wyciąg uzdrawiający wypijemy teraz. A magicznej energię zostawimy sobie na potem. Okej, co tu mamy? Aha, tu jest beczka. O właśnie, zobacz, obczajcie patent. Nie wiem, czy wam to pokazałem, ale ci... I siedzimy sobie w beczce. Dobrze, wychodzimy bez jej. <laughs> To jest dobre. Siedzimy sobie w beczce i ogółem fajnie. Okej, czyli dwa pierwsze szyby zostały oczyszczone.
Mm, teraz musimy wejść wyższy, na wyższy szczebel, że tak powiem. Yy, I porozpieprzać u góry. Yy, te biedne pełzacze, no kurde. O. Ale ogółem Gothic naprawdę fajna gierka, wciąga. Ci, co nie grali, to polecam. Naprawdę warto. No, to my kontynuujemy.
Schowaj!
W dupę mnie pocałuj. Aha, bo się jestem przed tobą. Idziemy dalej. A, znaleźliśmy chociaż fajną broń. Mówię, po tych szybach warto zwiedzić, chociaż jeżeli nie jesteście doświadczeni jeszcze w walce tak zbytnio, to nie polecam, bo możecie bardzo łatwo zginąć. Jak widzieliście, pełzacze trudnymi przeciwnika, do łatwych przeciwników nie należą. A my jesteśmy... Jakaś wytrążona dziura widzę, tutaj druga. Mhm. Stąd chyba te dwa pełzacze przyszły, bo tutaj dwa biegały, pamiętacie, nie? Okej, yy, ale... Właśnie to jest taki, wiecie, że te pełzacze tutaj to one wszystkie wszystko wiedzą, nie? Są takie jakby połączone tym wszystkim i one jak jeden jednego coś boli, to wszystkie lecą, nie? Cześć, chamie. Tu jest. O, ta broń jest na pełzacze. Dobrze, zobaczcie. D. No, to to jest broń, a nie. Ha, tutaj już nic nie ma. Oprócz pierścienia jakiegoś. Co tym razem znaleźliśmy? Przed ogniem. Łe, to się sprzeda. To się sprzeda. Okej. To zobaczmy, co tu jeszcze mam. Tu nic nie ma, chociaż może, może. Sprawdźmy. Nie ma. Okej. Czyli kontynuujemy. Idziemy w tę stronę teraz. Tu, tu. Brrr. Też czuję, że z tych dwustu widzów może otrzymam tak. Będę miał może, nie wiem, na poniedziałek, wtorek. Bo już mam je trochę zrobione na to eventa, chociaż jeszcze dzisiaj muszę tam ogarnąć tego Minecrafta trochę. Z tymi dwustoma widzami ten, ten, ten licznik. I będzie na ogół wszystko. Więc hop, pam, tum, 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 tum. Okej. Kontynuujmy. Zobaczmy, gdzie jesteśmy tutaj. Aha, bo my mieliśmy jeszcze szyb i zwiedzić, tak łazimy, łazimy. To chyba żadnego szybu już nie ma, co prawda. To więc wracamy do Korkoloma. Tak jest. Jeszcze w tym odcinku do niego wrócimy, ale pogadamy już w następnym.
Będzie trzeba niedługo dołączyć, spróbować do magów wody. Znaczy do magów wody będziemy mogli dołączyć bodaj w czwartym rozdziale dopiero. Ale wiem, że do najemnik, do najemników będzie można wcześniej. Bodaj jak wypełnimy questa to dla La, Laresa właśnie z tymi tymi świrami z sekty. To dostaliśmy, co mieliśmy pomóc Mordragowi. Potem mamy właśnie do Laresa lecimy. I bodaj będziemy albo mogli dołączyć do najemników, albo i też chyba kupić nową zbroję, wiem, że już możemy. Chyba. Nie wiem, ale w każdym razie w tej zbroi się dobrze czuję. Więc na razie nic nie będziemy kupywać. Nie chcę mi się w ogóle wracać do nowego obozu, bo to nie ma sensu. Drzejemy prosto do sekciarzy. Okej. Ale dobra, to już do, do sekciarzy dojdziemy w następnym odcinku. Tak więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym.